Czy to oznacza na przykład, że partia typu Konfederacja niesie w sobie samo dobro? Zapewniam Państwa, że nie. <laughs> I teraz, słucham?
Żadnego. No. Jeżeli mówimy o tym, że mamy pewnego, przepraszam, jeżeli mówimy o tym, że na świecie mamy wszędzie strukturę mafijną, omawiamy strukturę mafijną, którą pan nazywa pięknie bestią.
Tak.
I jeżeli oglądaliśmy wszyscy sobie Ojca Chrzestnego i tak dalej, to w mafiach nie ma takiej możliwości, żeby nagle pojawił się jeździec na białym koniu i nagle to wszystko.
Tak. Dokładnie tak.
Tylko to jest po prostu wentyl bezpieczeństwa do tego, że jak się już nie spodoba komuś jedna partia, nie spodoba się druga, to macie jeszcze dla młodych i innych nowoczesnych, którzy ani tu, ani tu.
Macie, macie, albo, macie albo Mentzena, albo Brauna.
Macie wentyl bezpieczeństwa.
I teraz ja, ja powiem tak.
Chodzi o to, żeby zagospodarować zbuntowanych.
Absolutnie dokładnie tak i wpuścić ich w pewien kanał. I teraz e, e, dokładnie tak to czytam.